Poradzić sobie z nią, tym bardziej, że będę płaciła za każdą odpowiedź. O, i to jest bardzo dobra informacja. Uwaga, płacę sto pięćdziesiąt złotych, gwarantowaną nagrodę za każdą waszą propozycję. A czegoż to szukamy? Szukamy pewnego zwierzęcia, które w nazwie ma literkę A na miejscu drugim. Pomyślcie, jakie zwierzę przychodzi wam do głowy, jak brzmi jego nazwa. I teraz tak, czy A jest na miejscu drugim? Od razu wam powiem, że to nie jest łatwe zadanie. Owszem, jest parę takich zwierząt, jest, przyznaję się. Jak najbardziej, no w końcu po to jest ten konkurs, tak, żebyście mogli wygrywać. Ale nie jest ich znowu aż tak wiele. Więc trzeba by się było mocno zastanowić, co to można tutaj wymyślić. Bo na pewno powiedzmy, nie wiem, dwa, dwie, trzy propozycje przyjdą ci do głowy. Jak będzie później? Może być nieco trudniej. Więc chyba warto dzwonić od razu, zgłaszać się od razu. sto pięćdziesiąt złotych gwarantowane. Nie ma koperty, słuchajcie, żadnej. Więc co ci przychodzi na myśl? No tak, no pies, kot nie może być. A musi być na miejscu drugim tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Jakie to będzie zwierzę?
Sarna.
Sarna. Bardzo dobrze, sto pięćdziesiąt złotych dla pani.
Dziękuję.
Pozdrawiam panią gorąco. Zapisujemy. Jest sarna. Okej, to mamy. Proszę bardzo, pierwszą propozycję, ale czekam oczywiście na kolejne. Tym bardziej, że tak jak powiedziałam, płacę za wszystkie wasze dobre odpowiedzi. sto pięćdziesiąt złotych. Każdy wygrywa. Mamy pierwszą odpowiedź sarna. Co jeszcze? Litera A musi znaleźć się na drugim miejscu. Nazwa zwierzęcia. Zwierzę, zwierzę. No pies, kot, wiadomo, odpada zupełnie. Sarna już zapisana, więc szukamy dalej, słuchajcie. No. Myślę, że jeszcze jedno, dwa spokojnie uda się znaleźć. Jak będzie potem? Zobaczymy. Będę trzymać oczywiście kciuki, żeby było jak najlepiej. Ale tak jak mówię, to nie jest długa lista tych propozycji. A będzie ich ubywało z każdym waszym kolejnym hasłem. Więc? No, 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 myślimy, myślimy, słuchajcie. Jest sarna. Co jeszcze? Dzień dobry.
Małpa.
Jeszcze raz?
Małpa.
Małpa! Bardzo dobrze! sto pięćdziesiąt złotych dla pani, zapisujemy. Jest małpa. Okej, no to mamy sarna, małpa. Szukamy kolejnej propozycji. Co teraz? Jest sarna, jest małpa. No, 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 myślimy, myślimy. Co ci jeszcze przychodzi do głowy?
Jeżeli twojego hasła jeszcze tutaj nie ma, no to dzwoń szybciutko, zgłaszaj się, bo kolejna nagroda będzie być może właśnie twoja. Tylko kto pierwszy, ten lepszy. No żeby się nie okazało, że ktoś powie dokładnie to samo, co właśnie teraz przyszło ci do głowy, bo by było szkoda. Trzeba będzie znowu pokombinować, znowu tutaj się podrapać po głowie, wymyślić coś jeszcze nowego. A tak to co? Masz, dzwonisz, pyk. Jest sto pięćdziesiąt złotych. Każdy wygrywa. Teraz, proszę bardzo. Tylko trzeba znać dobrą odpowiedź, czyli nazwę zwierzęcia, gdzie literka A znajduje się na miejscu drugim. Jest sarna, jest małpa. Trzecia propozycja będzie, mam nadzieję, że podana przez osobę, która ma ukończone osiemnaście lat, bo tyle właśnie trzeba mieć, żeby z nami zagrać. No i mieć telefon, żeby się z nami skomunikować. Dzień dobry. Halo, halo.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Co to za propozycja?
Lampart.
Lampart. Bardzo dobrze, dla pani sto pięćdziesiąt złotych zapisujemy. Jest lampa. Lampart. Bardzo dobrze. Kochani, jak już do nas zadzwonicie pod jeden albo drugi numer telefonu, to w słuchawce pamiętajcie o tym, że usłyszycie pytanie wstępne. Jak sobie poprawnie z nim poradzicie, no i będziecie tą pierwszą osobą, to właśnie do ciebie oddzwonimy. No, tak to właśnie wygląda. I wtedy będę mogła usłyszeć sarna, małpa, lampart, tak jak usłyszałam. No i nową jakąś propozycję poproszę. No to co? Pamiętajcie, że wszystkie nagrody, które dzisiaj wygrywacie, wysyłamy w ciągu pięciu dni roboczych i to jest bardzo dobra informacja. Więcej informacji? Ktoś by chciał z regulaminu? To proszę bardzo, polecam osiemset sześćdziesiątą telestronę T V N. To, co mamy zapisane. Sarna, małpa, lampart. Ale szukamy dalej, nie poddajemy się, bo jeszcze coś tam można znaleźć, tylko tak jak powiedziałam. I tego absolutnie ukrywać nie będę. Trzeba pewnie bardziej gdzieś tam poszukać, poszperać, może w książce, w encyklopedii, w internecie, może ktoś już włączył komputer, zaczął pracować. No a może po prostu komuś przyjdzie do głowy od tak. Jak tak, to jak najszybciej biegiem do telefonu. Dwa numery są do twojej dyspozycji. zero siedemset cztery trzysta siedem dwieście dwadzieścia dwa albo jeżeli dzwonisz z telefonu komórkowego, to wciskasz gwiazdkę, a potem siedem trzy dwa dwa zero. No, jak myślisz? No, kochani, kochani, myślimy, myślimy. Ja wiem, że to nie jest... No właśnie, chciałam powiedzieć, że to nie jest takie proste, ale komuś się udało. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana. A pan jak ma na imię?
Jacek.
Panie Jacku, jakie to będzie zwierzę?
Sarna.
Panie Jacku, tu jest sarna zapisana. Ja właśnie po to zapisuję, panie Jacku. Ajajajajajajaj, proszę.
Dobrze, zróbmy w takim razie tak. dwieście złotych od tej pory zapłacę, słuchajcie. dwieście złotych od tej pory płacę. No bo właśnie było pierwsze potknięcie. Słuchajcie, mam nadzieję, że więcej się nie zdarzy, ale bądźcie czujni, dobrze? Ja właśnie po to, mam nadzieję, że wyraźnie dosyć zapisuję te nazwy, aby ich już nie powtarzać, bo to są hasła, za które zapłaciłam. Trzeba znaleźć coś nowego. Więc jeszcze raz. Sarna, małpa, lampart to są propozycje, które już podaliście. Trzeba znaleźć nową, żebym mogła tę nową nagrodzić. To, o czym trzeba pamiętać, to to, że to ma być zwierzę, gdzie w nazwie litera druga to litera A. Mm? Właśnie tak. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, halo.
Witam panią, witam panią. Co to będzie za zwierzę?
Ważka.
Ważka! Bardzo dobrze, dla pani dwieście złotych. I ja już zapisuję. Proszę bardzo. Jest ważka. No dobrze, słuchajcie. Ważka, lampart, małpa, sarna. Co jeszcze? Co chwilę, słuchajcie, jak słyszycie zresztą, ktoś trafia. Co chwilę ktoś wygrywa. Wiecie, ile osób już wygrało dziś? Wiecie? Nie wiecie, to ja wam powiem. dziewiętnaście! Brawa dla wszystkich zwycięzców! I uwaga, czekam teraz na dwudziestego zwycięzcę. Kto ma ochotę dołączyć do grona zwycięzców, to zapraszam. Można się poczuć wspaniale. Dzisiaj nasi medaliści. Zapisujemy. Kangur. I uwaga, dla kolejnej osoby trzysta złotych będzie. Będzie trzysta złotych, bo jest coraz trudniej, prawda? Chociaż wam idzie bardzo dobrze, muszę powiedzieć. Nie powiem, że jestem zaskoczona, że tak dobrze, bo wam zawsze idzie dobrze. Mimo trudniejszych wyzwań. A to jest trudniejsze zadanie, zdecydowanie. No więc skoro idzie tak dobrze, no to mam nadzieję, że tak będzie do samego końca naszego dzisiejszego spotkania. Proszę bardzo, ileż to już osób wygrało? Bo ja już tak powoli tracę rachubę. dwadzieścia dwa, trzy, chyba dwadzieścia cztery osoby. No to kochani, chcę wam powiedzieć, że idziemy na rekord. No. dwadzieścia cztery osoby. Czekam na dwudziestego piątego zwycięzcę. Idzie wam naprawdę fantastycznie. Jestem pod dużym wrażeniem. Tylko proszę, żeby tak było do końca, żeby się nie pojawiła żadna pomyłka. Czyli absolutnie nie może się nam powtórzyć żadne z tych zwierzątek tutaj. No i oczywiście nie może się pojawić jakaś nazwa, gdzie nie będzie A na drugim miejscu. Dzień dobry.
Witam pana, co to będzie?
Papuga.
Papuga! Bardzo dobrze! trzysta złotych dla pana. Brawo, brawo, brawo. Zapisujemy. Jest papuga. Pięknie. I uwaga, za kolejną propozycję dla kolejnego zwycięzcy trzysta pięćdziesiąt złotych. A co? A proszę bardzo. No kochani, dwadzieścia pięć osób wygrało. Dwudziesta szósta osoba za moment. Zobaczcie, ile osób u nas wygrywa. Co chwilę. Co chwilę ktoś się tu pojawia. Co chwilę jest zwycięzca. I tak cały czas, od początku aż do końca. Nie ma przestojów. Nie! Co chwilę jest przecież telefon. Co chwilę do kogoś odzwaniamy. Może za moment odzwonimy właśnie do ciebie. Jeżeli tylko masz propozycję, to proszę zgłoś się. Bo jest szansa na trzysta pięćdziesiąt złotych. To chyba fajnie, nie? Byłoby wygrać z samego rana. Rozpocząć pięknie marzec. Pięknie ten tydzień. Cudownie poniedziałek. Od razu będzie sympatyczniej. Tym bardziej, że uwaga, jeszcze jedna ważna informacja. Zbliżamy się powoli do końca programu naszego dzisiejszego spotkania. Tak jest. Dzień dobry. A, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, jakie to będzie hasło?
Lama.
Lama! Cudownie! trzysta pięćdziesiąt złotych dla pani. Gratuluję serdecznie. Zapisujemy. Jest lama. I uwaga, czterysta złotych dla kolejnej osoby. Tylko szybciutko, szybciutko, bo mamy coraz mniej czasu, a mam nadzieję, że powitam tutaj jeszcze kilku zwycięzców. Więc uwaga, uwaga, zapraszam szybciutko. Wszystkie te osoby, które są już pełnoletnie, ukończyły osiemnasty rok życia, szybciutko biegiem do telefonu, wykręcacie jeden albo drugi numer w słuchawce telefonu, słyszycie pytanie wstępnie, wstępne, poprawnie i jak najszybciej odpowiadacie, bo kto będzie pierwszy, do tej osoby odzwaniamy. No i wtedy masz szansę na czterysta złotych za swoją nową propozycję, czyli zwierzę, gdzie literka A w nazwie znajduje się na miejscu drugim. Nie można powtórzyć już haseł, które są na tablicy. To jest ważna informacja. Na tym trzeba się skupić. Ale mam nadzieję, że skoro szło tak dobrze, no to uda się jeszcze coś innego wymyślić. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Proszę panią, co nam się udało jeszcze wymyślić?
Paw.
Paw! No pewnie, że tak. Proszę bardzo. Dla pani czterysta złotych gratuluję serdecznie. I wiecie co? Pół tysiąca dla kolejnego zwycięzcy. Tak jest. Proszę. Żeby jeszcze was zmobilizować do szybkiego działania. Bo czasu coraz mniej. Pojawił się już napis, chyba koniec programu. Tak. No więc to jest oficjalna informacja. Za moment kończymy nasze dzisiejsze poranne spotkanie. Ale jeszcze ktoś tu może wygrać. Mam nadzieję, że nawet parę osób jeszcze może wygrać.
No proszę, dzień dobry.
Halo?
Witam panią, jaka jest odpowiedź?
Tak. Gazela?
Gazela! Pół tysiąca dla pani! Brawo, gratuluję serdecznie! Cudownie! Zapisujemy. Gazela! A dla kolejnego zwycięzcy sześćset złotych już! Znowu stawka idzie w górę. Słuchajcie, musimy się zmobilizować, musimy się pospieszyć, bo czasu coraz mniej. Kończymy ten program, ale jeszcze uda ci się, zdążysz jeszcze na pewno. Kochani, jaka kolejna propozycja? Jaka kolejna propozycja? No, no. Szukamy, szukamy, kochani. sześćset złotych do wzięcia. I coraz mniej czasu niestety. Uda się, uda się jeszcze. Jak to masz, to teraz szybciutko się zgłaszaj. Wręcz błyskawicznie. No. No tutaj jak pośpiech zazwyczaj nie jest wskazany, to tutaj jednak no, ta szybkość jest ważna w tym momencie. No. Żeby tylko się nic nie powtórzyło, pamiętajcie o tym. Gazela, paw, lama, papuga, kangur, jaskółka, sarna, małpa, lampart, ważka, panda, baran, rak i co jeszcze? Dzień dobry. Witam, co to będzie?
Pasikonik.
Pasikonik! Bardzo dobrze, sześćset złotych dla pani. Super, gratuluję. No to szukamy dalej, słuchajcie, bo jeszcze chwila jest. Zapisujemy i uwaga, siedemset złotych. siedemset złotych, mam nadzieję, że jeszcze zdążymy. Pasi konik. Proszę bardzo. Kochani, zdążymy, zdążymy. No trzymam kciuki, żeby się udało. Żeby się udało jeszcze. siedemset złotych do wzięcia. Słuchajcie, ostatnie chwile, tak naprawdę ostatnie sekundy.
No. Uwaga, pełna mobilizacja. Zdecydowanie najwyższa e, nagroda do tej pory. I uwaga, wiecie, który to będzie zwycięzca teraz? Trzydziesty. Trzydziesta osoba w dzisiejszym programie za moment wygra siedemset złotych. To możesz być ty. To możesz być ty, to może do ciebie powędrują te pieniądze. Wyślemy je w ciągu pięciu dni roboczych. W ciągu pięciu dni roboczych. Wszystko się zgadza. Czyli wysyłamy te pieniądze do końca tygodnia. Do piątku pieniądze są wysłane. Słuchajcie, ja już w tym momencie powinnam słyszeć telefon, bo dostaję informację z reżyserki, że kończymy. No to jak kończymy, to jeszcze raz, jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze jeden telefon. I? No cisza, cisza. Ojejku, przełammy tę ciszę. Kto poda dobrą odpowiedź jeszcze teraz? No to już jest koniec. Już koniec, odkładamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Jakie to będzie zwierzę?
Jastrząb.
Jastrząb! Doskonale! siedemset złotych dla pani. Brawo, gratuluję serdecznie. Zapiszemy tego jastrzębia, już nie będziemy pisać. Brawo! Dziękuję wszystkim. Życzę miłego dnia, miłego tygodnia. Do zobaczenia. Pa, pa. Z wami nowy tydzień, no i nowy miesiąc. Mamy pierwszy dzień marca. No powiedzmy, że w powietrzu czuć lekko wiosnę, która za trzy tygodnie ponoć ma przyjść, przynajmniej ta kalendarzowa, ale jak mówią, to za tydzień ma przyjść również zima, czyli jej powrót. Zobaczymy, jak będzie. A jak będzie w naszym programie, mam nadzieję, że wesoło, pełno emocji.